Czy zastanawiasz się czasem, o co chodzi w życiu? O to, żeby było miło. Ale jak zadbać o to w praktyce? Musisz znaleźć sposób, by połączyć swoje zainteresowania i fascynacje z rozsądnym myśleniem o przyszłości, własnej oraz społeczeństwa, którego jesteś częścią. To szczególnie istotne dziś, w czasach pełnych wyzwań, kiedy przekonujemy się, jak ważne jest sprawne i innowacyjne funkcjonowanie instytucji publicznych. Dlatego warto wybrać studia, które przygotują Cię do wykonywania zawodu nie tylko dającego satysfakcję, stabilność i możliwość rozwoju, lecz także związanego z troską o dobro wspólne. Takie są właśnie kierunki oferowane przez Wydział Nauk o Polityce i Administracji UKW. Bezpieczeństwo narodowe, cyberdemokracja i studia nad rozwojem, innowacyjność i zarządzanie sferą publiczną, politologia oraz zarządzanie bezpieczeństwem narodowym. Po ukończeniu tych studiów możesz podjąć pracę w sektorze komercyjnym oraz w instytucjach publicznych, w administracji rządowej i samorządzie lokalnym, w działach public relations oraz służbach mundurowych, w zespołach zarządzania kryzysowego oraz organizacjach pozarządowych, w agencjach odpowiedzialnych za rozwój i innowacje oraz w instytucjach kultury. Wszędzie tam, gdzie działa się dla dobra ludzi. Opuszczając Wydział Nauk o Polityce i Administracji, będziesz osobą wszechstronną, wyposażoną w wiedzę, kompetencje i umiejętności, które pozwolą Ci z ufnością spoglądać w przyszłość, dbając o to, by miło żyło się i Tobie, i innym.